Angel Boys Gang.
Je m'appelle
Stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Przestań do mnie gadać! Zamknij mordę swą! Czekaj, stop! Zakręcę zieloną, bo czuję twój swąd! Czekaj, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ja cię skądś znam, ziom. Teraz bijasz ze mną piona, w necie gadasz farmazonem. Powiedz, jak to jest, stop! Mówię ci stop! Mówię ci stop! Wyciągam kluczyki jak z auta, dalej nie pojedziesz, boy. Moje mordy ze mną są, próbujesz mi mówić stop. Beka, beka, auto na przycisk, kluczyków ja nie mam. I patrzę na Daniela, późna godzina, więc z tym bullshitem, bo ja się już zmywam.
I Boże, ja cię proszę o jedno dziś. Dopomóż w walce z fejkami mi. Jedyne, czego mi trzeba, to real ziomowanie zioma, co sprzeda.
I to wystarczy mi. Stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej!
Ja mówię ci stop, ja mówię ci stop. Tych fejków za dużo w ekipie, więc ziomalu, mówię ci stop. Weź padnij na blok, weź padnij na blok nam. Nie będę podawał ci ręki, a kiedyś się miałem za ziomka. Miałem za ziomka cię kiedyś, jak byłeś jeszcze spoko typem. I wszystko zniszczyłeś, po co ci byłem? Tylko na chwilę? Nie jesteś prawdziwym ziomalem, to mówię ci nara. Mój skład to rodzina, więc zaraz ci powiem spierdalaj.
Każdy dobrze wie, że każdy z nich to fake, po co cieszysz się? Każdy z nich to fake, czas ci powie, wiem, jego życie też. Za plecami gada, jak mnie widzi, pała chce ze mną rozmawiać. Kiedy się odwracam, mówi coś tam pajac, nie ma miejsca, nara mordy bita sztaba.
Stop, ej, mówię ci stop, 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 mówię ci stop, stop, mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop, ej, mówię ci stop, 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 mówię ci stop, stop, mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop, ej, mówię ci stop, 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 mówię ci stop, stop, mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop, ej, mówię ci stop, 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 mówię ci stop, stop, mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej.